Jedni zaczynają w jak to się mówi, w garażach, inni w kontenerach. No jakoś trzeba zacząć, nie? Ale ładna pani. Idziemy do ciężarówki. O, jest ciężarowa, Dobra. Te większe trzeba na auto. Dobra. Dawaj tego wora. Ciekawe, czy trafię? Chyba zabiję się. Woo! Cześć, witajcie serdecznie. Ja jestem Darek Dareczek, a dzisiaj zagramy w Recycling Simulator Center w wersji Prolog. Tak, moi drodzy, dzisiaj poprowadzimy sobie recykling, czyli takie złomowisko, skup złomu, coś takiego. No i zobaczymy, jak nam będzie szło. Zapraszam. Chodźmy na zewnątrz i znajdźmy zapakowaną maszynę i chwyćmy ją. Okej. Okay. Dobra, gdzie ja jestem? Tu mam chyba biuro... Nie, to nie jest biuro, to jest łóżko. Dobra, możemy tu spać. Mamy 500 dolarów. Ja cię kręcę, coraz taką ilością gotówki zrobię. Dobra, idziemy szukać zapakowanej maszyny. Jest tu jakiś karton. O, tam jakiś paleciak. To jest chyba nasze yy, całe te... Jak to wygląda w ogóle? Tu jest biuro na dole. Dobra. Yy, to jest nasz cały teren, gdzie będziemy chyba pracować. Nie wiem, sam jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało w ogóle, dobra, pakowana paszyna do rozdrabniania papier, papieru chyba powinno być, no dobra, będziemy rozdrabniać papier, no to wygląda na początku, także dobra, chwytamy ją i teraz tak, teraz zbuduj ją w odpowiednim miejscu, obracam się, aha, tu, dobra, rzuć, umieść, zbuduj, B, pach, o kurde, a nie, dobra, i co, ja mogę ją gdziekolwiek ustawić? Poczekajcie, tu jest tak, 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 tak. To zbud Zróbmy ją sobie pod ścianą. W tym miejscu. Dobra. Także jak będziemy szli tutaj z zewnątrz, będziemy mieli tu blisko. Dobra. Aby zbierać zęb, otwór swój komputer i znać odpowiednie oferty złomu i negocjuj z właścicielem, aby obniżyć cenę. Możesz mieć tylko jedną aktywną ofertę na raz. No dobra, no to idziemy do komputera. Biuro nasze kochane, ale... Biuro, kontener. No dobra, ludzie jedni zaczynają w, jak to się mówi, w garażach, inni w kontenerach. No jakoś trzeba zacząć, nie? Także myślę, że będzie tutaj w miarę interakcja, lewy przycisk myszy. Oferty złomu. No i nic innego nie jest, nie jest dostępne. Recycling center aby zbierać komputer blablabla, to już było. Opcje złomu. Oczekiwania. Przyjęty żaden. Oczekiwania. Nowość. 123 dni do końca. Sklep tyla 20% plastik, 20% papier, 20% drewno, szkło i metal. Szacowana waga odpadów 40 kg Tile Walker. Okazja, umowa. Ale ładna pani. Halo. Ale czemu? Ja mam tylko jedną ofertę. To co? Muszę ją przyjąć. Umowa. Oferta przyjęta. Wsiąść do swojego... Do swojego ciężarówki i przemieść się do obszaru złomu. No dobra. Czy ja to muszę zamknąć? Escape, wróć. Ale jaki komputer, patrzcie to. No bad days i pizza naklejona, no dobra. Idziemy do ciężarówy, o jest ciężarowa dobra. zobaczmy jak to będzie wyglądało, czy będziemy odbierać te odpady, czy co robić, nie wiem. Wsiadam. Prum. I co, już? Jest tyle odpadów, zacznij od małych, zbierzmy małe odpady, dobra. Odpady plastikowe, pa papierowe, drewniane, szklane metalowe, dobra. I co, muszę wszystko zebrać? Drzwi, otwieramy, rzuć, no dobra, a dobra, czyli zbieramy wszystko, chyba wszystko musimy, cyk, rzuciliśmy, dobra, to się nadaje chyba do recyklingu, co mamy, tu jeszcze coś leży, plastik, cyk. Poziom ukończenia 17%, mogę to coś rzucić, upuść, aha torbę ja mam torbę, dobra Czyli te małe zbieramy do torby A te większe, te większe trzeba na auto, dobra, upuść torbę Niezdefiniowane, nie aha, czyli to jest rest taki Hasie szkło i bale co, dobra, rzuć No dobra, czekaj, plastik Ło, ale rzucił, ty! Nie, tu nic nie ma, myślałem, że tam coś jest jeszcze. Tu jest tak. Plastik, cyk. Dobra, zbieramy sam plastik, papier to nie. Plastik, papier, drewno, szkło. Kurde, tyle rzeczy różnych. Papier, metal, tu wszystko inne jest, jak mam to? Papier, plastik, plastik. I leca do auta znowu. Leca! Rzucamy. Dobra. Drewno, metal, szkło, plastik. Co to jest? Drewno, papier, metal. Papier, plastik. Dobra, i teraz będziemy mieli torby z samym plastikiem. Dobra, tam był metal, tu jest papier. Papier, metal, szkło, metal. No dobra, szkło, papier. Dobra, chyba wszystko przejrzeliśmy. Papieru więcej nie ma. Też niezidentyfikowany. No bez sensu. Dobra, czyli wszystko można razem zbierać. To już o co chodzi przynajmniej. Dobra, to bierzemy wszystko do wora, co lekkie, małe. To i tak jest okonie niezidentyfikowane. Jest sensy, bo myślałem, że to będzie osobny papier, osobno to, a później, że będziemy segregować na tym. Jak to się mówi? Na, na miejscu już, nie? Dobra, będziemy widzieć, jak to będzie wyglądało. Zbieramy dalej. Mamy prawie pełny worek. No kurde, muszę znowu zbierać te osobno te większe części. Upuść torbę, dawaj tę torbę już na. Zbierz wszystkie odpady, bo wziąłem swoje zyski. Dobra, ale jeszcze nie mam wszystkich. Fajnie. Cyk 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 zbieramy wszystko ładnie elegancko. Tu już chyba wszystko tu jeszcze te dwie rzeczy tu. Mogę to zabrać mogę dobra. Papier będziemy rzucić. Cyk rzucone. 100% elegancko, dobra, zamykamy auto, tu już jest pusto. I teraz tak, twoja paca tutaj jest skończona. Wróć do swojej fabryki ciężarówką. I mamy tak, odpady plastikowe 9 kg, odpady, wszystko mamy 100%. Dobra, to co mieliśmy zabaw, zabraliśmy. Ale nie można jechać, dobra, ale to nawet spoko, bo nas od razu rzuca na, na nasze złomowisko. Umieść odpady, które zebrałeś na taśmie transportowej przed bagażem i pozwól im wejść do maszyny sortującej. Aha, to mamy maszynę sortującą. Tak to wygląda. No dobra, otwieramy. Rzuć. Leci, patrzcie, leci, leci, leci. Zobaczcie, jak to będzie wyglądało. Widać tu coś? Uruchom maszynę... pewnie, że uruchom. Cyk. Odpady właściwie otwór za pomocą myszy. Zielone. Eee, dobra, raport sortowania. Posagrowane odpady 2 i 3 kilo, kombo. Dodatkowo odpady 0, całkowita waga 2 i 3, sukces 100%. Wejść po pudełku z odpadami papier, i wrzuć je do wejścia w odpowiednie maszyny. Ale ja nie mam papieru. Chyba na razie musimy posortować wszystko. I trzeba za każdym razem, będę się tak robić, czy? Nie, chyba mogę wszystko wrzucić. Czekajcie. Rzucamy. dobra, patrzcie jak sortujemy tu metal. No nie tak szybko. Dobra, zatrzymały się na szczęście. Dobra. Leć, dziecino. Mamy wszystko, auto puste, zamykamy je. Nie potrzeba chyba więcej. I teraz tak, uruchamiamy i lecimy z tym tematem. Leci, leci, leci. Jest. Dobra, 40-10... czemu 97%? Przecież nie mamy nic więcej. Nie ma nic więcej. Dobra, wejdź posortowane pudełko z podaniem papier i w życie do wejść. Aha, bo mamy teraz tylko możemy papier segregować. Dobra. Papier, patrz jak wszystko żeśmy posegregowali elegancko. Dobra, to jest dobre. I teraz tak, papier. G umieść. Rzuć, nie, umieścimy ładnie. Dobra. A nie, jest też umieść na lewej myśli, dobra. Cyg, leci papier. Pu! Hehe. Przejdź do panelu ster sterowania maszyny i umieść produkty na linii produkcyjnej i uruchom Ale to mamy już przecież wszystko posortowane. Albo? Nie, tu, dobra. Prasy papierowe, kolejka produkcyjna. I co? Włącz. Nie, no mamy tu. Nie, czekajcie. Trzyk. Aha. Aha. Papier, prasowane papiery. Dobra, czyli tu sprasowaliśmy. I co już wszystko? Nie wiem, o co tu kamon? I teraz to. Przenieśmy inne posortowane pod z odpadami do magazynu, po raz Twoja maszyna pracuje produkty. Dobra, chyba nie chcę na razie. Dobra, inne posortowane produkty. Lecimy po inne posortowane produkty. Chyba co, cyk. I do magazynu, aha, czyli gdzieś tu, dobra. Nie, nie rzuć umieść. Tak ładnie, posegregujemy sobie to. Dobra, i lecimy dalej. Lecimy po następne, cyk. Tam jest z tej strony, nie będę się tak daleko biegać. Ostatnie pudło, dobra. Umyj, zobacz. chwyć paletę ze, ze stosu palet i umie ją w pobliżu strony wyjściowej maszyny Czyli, że gdzie Załaduj paletę produktami Dobra, ładujemy Użyj wózka paletowego i przetransportuj paletę do magazynu Aaaa, i teraz tu, cyk O, ja da hej, dobre. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. No sadzę się, kule cool. Dźwigamy, dobra. Ciągnię. A mogę kamerę zmienić? Mogę. Patrzcie. O. Dobra. I co? Wejdź na rynek komputera i sprawdź oferty na swoje produkty. Odpady. Znajdź odpowiednią ofertę i sprzedaj swoje produkty. Oferty na rynku odnawiać. Odnawiałem się co godzinę. Aha, no dobra. Rynek. To mam 0, aha. Części papierowe. Tu za 7, tu za 7. Edwin, chcesz kupić? Popyt cena. Popyt 20, a mamy 9. No to 9. Sprzedaj. No i 63 dolary zarobiłem, no nie ma źle. No i dobra, coś jeszcze mamy? Plastik, o, tu mamy. Cyk. To najwięcej daje ten. 18 popyt. A ja mam 11. No to dawaj mu te 11, sprzedaj. 44, a ja od razu pokazało się ile zarobki, ile zarobimy, dobra Drewno, hopie Chcesz drewno ja? Chcesz drewno, morsz 11 Też 44 zarobimy Szkło, mamy szkło Też Wiktoria, dawaj 9 36 dolarów I metal tu 16 Czy coś jeszcze mamy? Nie, 16 Ej, ale tu nie zarobimy dużo. Dobra, czekamy na lepszą ofertę. Aby zradzale wysokiego wysokowartościowe, otwórz swój komputer, kliknij przycisk kontrakty, aby znaleźć wymagane, wymagania klientów dotyczące materiałów z recyklingu. Kontrakty mają limity czasowe, wymagają znacznego czasu i zasobów na realizację. No dobra, ale dzisiaj już jest ciemność. Jest, nie, 18, a już mi tutaj świersze kontrakty. Jeden tu, tu jest 0, tu jest jeden. Zamówienie Pinnacle Paper C.O. Magazyn 0. Prasowane papiery razy 32 oczekiwania 10 dni do końca, no dobra Bierzmy to, kupuj zbuduj nową maszynę Aby rozszerzyć swoją gamę produktów Sklep, ale czekajcie, kontrakty Kontrakty Przyjęty Prasowane papiery, zamówienie papieru. Ale ja mam tylko prasowane papiery, to ja nie muszę mieć Dobra, 32 Albo czekajcie, sprzedajmy jeszcze to ostatnie Srać to, metalowe części 16, nie zrobię dużo, ale przynajmniej Kasa jest potrzebna Dobra, idziemy może spać, zobaczymy jak to będzie wyglądało Góry, do kontenera, idziemy spać. Dzień pierwszy, raport dzienny, przychód, o, 219, ofertu są 122, koszta 109, 122, dzienny bilans, plus 96, następny dzień, dobra. Ło Boże, jak chrapiemy! U, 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 kogut, pieje, wstajemy, pięknie, dziewiąt... Co? Do dziewiątej rano spałem, Boże, już... Tak późno, idziemy pracować. Kupisz i nową maszynę, aby rozszerzyć swoją gamę produkt Przecież ja nie mam tu dużo maszyn. Sklep, posiadane, to mam. Plastik, szkło, kuszywo... No to dobra ten plastik, kup. Dobra, nie wydajemy na razie więcej pieniędzy, bo nie wiem czy nie będę potrzebował też. Ale tu jest w kartonie, dobra, lecę po maszynę, lecę! Cyk, bierem I budujemy następny, było, zbuduj B. Cyk, A cóż, jest dla do szatowania? Z sekcji personelu, no widzicie, jej potrzebuje kasy, żeby zatrudnić teraz Hopka! Personel Pracownik sortujący, zatrudni Zwolni? Nie, perfekcyjnie, możesz iść do łóżka i spać, aby przewinąć dzień w dowolnym momencie Nowe kontrakt i znowu pojawiają się, gdy będziesz spać No dobra, ja już mam kontrakt Zobacz, ja mogę jechać po mój kontrakt? Musisz najpierw zaakceptować ofertę, no przecież mam kontrakt! Nie, teraz muszę iść spać, dobra, pośpieszyłem się Jesz Jeszcze nie jesteś śpiący, no to co ja mam zrobić? Boże, Janusz się trafił Dobra o, jest oferta złomu, dobra. A ten kontrakt, co z tym kontraktem? Aha! Papier, ja muszę na papier mieć. Gdzie jest papier? Dwa dni do końca. Plastik, drewno, szkło, metal. Papier, 26. Papi o, tu jest dużo papieru, Bierzemy to. Znowu ta miła pani, ładna. No i dobre. Najwięcej papieru, lecimy po to. Nie chcę iść do łóżka, chcę pracować. No i dobra, aha. Teraz na budowie jesteśmy, dobra. Zbiera... Kurde, nie otworzyłem sobie drzwi. Zrzucaj to napaka. Odpady szklane tylko jedne było. Dobra, szukamy dalej. Szukamy, szukamy, tu jest dalej, bierzemy. O, tu jest dużo takich małych rzeczy fajnie. Kudo, tu jeszcze piętro jest. Tu, tu trochę... worek pełny. Dobra, dawaj go tu, następny. Później pozbieramy te wory Nie będziemy tracić czasu, trzeba mieć. Trzeba mieć tu czas gołą pracować. A tu taczka w ogóle. Można tu otworzyć można. Kurde, trzeba iść teraz do auta. Gdzie to auto jest? Tu, leca, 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 leca! Rzucam. Idę dalej. To było tutaj, nie? Dobra, dawaj tego wora. Leca, leca, rzucaj, i dotrafię? Dotrafię, ale hasło w ogóle, dotrafię. Dobra, dotrafiłem, niech będzie. Dorzuciłem, chciałem powiedzieć, czy dorzucę. Dobra, dalej zbieramy. Ale jeszcze rzeczy do zebrania, ale tu już jest wszystko zebrane, dobra. Idziemy na pięterko. Cyk. Worek pełny, dawaj, upuść torba. Bieram dalej. No nie wierzę. Czy ja mogę zeskoczyć? To jest niebezpieczne! Dobra, mogę. Nie róbcie tak w domu. Nie zaskakujcie tak z piętra, bo możecie sobie zrobić krzywdę. Szukamy dalej, szukamy dalej, a to będzie za duże pewnie. Wiedziałem. Leca, bo chca. O Jezu, nie trafiłem. Rzuć się tu. Dobra. Co mi się tu? Odpady szklane. Dobra. Elegancko, lecimy dalej. Dawaj tego wora. Ciekawe, czy trafię do... Jest! Trafiłem! Uuu. Ale jestem dobry, ty. Dobra, będziemy rzucać zawody. Olimpiada była Olimpiada w Paryżu, ja mam olimpiadę w. Wypadło, kurde, bo worek tam jest. Chyba trzeba go poprawić, bo inaczej nie będę mógł tra trafiać. Dobra, olimpiada była w Paryżu, ja robię olimpiadę w rzucaniu, kurde, tymi recyklingami, odpadami. Cyk! Jest! No czyż ja nie jestem wspaniały? ciepaj, kurde już myślałem, myślałem, że na dach trafię, dobra Dobra, teraz poziom hard Dawaj to, cyk Jest, trafiłem Dobre Cyk Nie trafiłem Dobra, jeszcze raz Cyk Jest Dobrze jest, dobra, tu już wszystko chyba Chyba zabije się, Woo! Nie zabiłem się, dobra. Jest wszystko, dobra. Zamykamy ten burdel. Nara budowa i lecimy. Dobra, jesteśmy na miejscu, oczywiście. O, pracownik sortowni. Synu. Pra... A, on bierze sam. I co? Porozmawiaj. Sortuj odpady. Szefie, szefie, co mogę dla Ciebie zrobić? Sortuj odpady, syneczku. Aha, ja będę mu wrzucał, dobra, dobra. Ja mu będę wrzucał, on będzie sortował. No i można. Ja ci tu powrzucam elegancko. Dobra, zobaczmy, jak ci idzie. Czy już żeś posegregował? Co ty? To ja musiałem wszystko osobno robić, a ty co tak o! Ty ja jestem tu odrzucania. Ty zostaw moją robotę, hopie! No i przez ciebie nie trafiłem No i segregować, ja cię tu przypilnuję, Ja No segreguj te odpady Ja za ciebie nie będę robił Po prostu i możesz iść do łóżka i spać momencie na to Dobra Ale plastik, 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 plastik No to mamy przecież... Umieść No i papier też możemy tutaj posegregować od razu. Gdzie był papier? Szkło. Papier, papier. Papier mamy aż... Ty, nie, tu jest metal, dobra. Papier też możemy tutaj wy wykorzystać. Bele. Dobra, a reszta do magazynu, bo nie mamy tych maszyn. Dobra, idziemy spać. Możemy spać. Jest 1355. Możemy. Dobra, dzień drugi. Przychod o Jezu, minus 616, dobra. Tak mi Nie chrap, chłopie. U, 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 następny dzień, dziewiąta rano dobra, wstajemy, nowy dzień, nowe możliwości czekajcie, czy ja teraz mogę tutaj sobie włączyć tę maszynę trzy, 2, 1 dobra a w magazynie od razu mi się to robi, tak? nie, tu mam, dobra, na paletkę dobra, tu mogę na rzuć. Wszystko, dobra. No i zostawimy to na razie. Paleta tu tu 5,30. Dobra, tu mam miejsca, miejsca jeszcze. Dobra, teraz. Oj, tu mam papieru, a papieru. Daj, paleta. Umieść, rzuć, rzuć. Patrzcie, jaką wieżę żem zrobił. Krzywa wieża? Nie, prosta wieża, elegancka Dobra, 20,31 wejdzie. No i dobra. A ile mamy? Plasty papierowe 32, a one 23. Co on ja z tym zrobić? Bierzemy następną ofertę, chyba, nie? Rynek, nie rynek. Kupcja złomu. Dawaj, gdzie tu jest najwięcej papieru? Tu. Co tu tylko jedno? O nie, jakiś pan też tu jest, dobra. Ale my potrzebujemy papier. Dawaj, to oferta przyjęta. Znowu dam miła pani. Miła pani, lecimy. Dzień trzeci. Dobra, lecimy po ten cały. Y Złom, dobra tu trzeba, o Jezu tu tego jest Są małe rzeczy, zbieramy to Zbieramy, wszystko zbieramy, to trzeba wrzucić do auta Wrzuciłem, dobra, to też trzeba będzie wrzucić wiadomo Bo duże, tu zbieramy dalej, cyk Cyk, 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 no tam coś jest, nie ma, dobra Lecimy, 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 lecim. co my tu mamy jeszcze? Tu coś mamy z tyłu? Nie, tam nie idzie już iść Dobra, idziemy do środka. o Jezu, a tu ile rzeczy? Dobra 100%, dobra synek sortuj tu Halo, do roboty Opie, ja pomogę ci, bo sobie nie radzisz. Czekaj, synek, sortuj odpady. Ja ci tu powrzucam, ty sobie tu sortuj. Dobra. Hop, będzie sortował. Dobra, trzeba jakieś zobaczyć kontrakty zlecenia. Co my tu mamy w ogóle? Kontrakty są trzy już: papier, papier, papier. A jakby tak na plastik jakiś: 48, 54, 311. Dawaj, to ten kurde, trzeba zarabiać. I teraz tak, opcję złomu. Gdzie jest dużo plastiku? Kurde, nie ma dużo plastiku, tu jest drewno dużo. No i tak to wygląda. Tam może zbieramy dalej odpady, można kupować nowe maszyny i tak dalej i rozwijać się i tak dalej i rosnąć siła i być prawdziwym królem złomu. Ale na dzisiaj wystarczy. Tak moi drodzy, tak wyglądało zbieranie złomu i różnych innych odpadów komunalnych. Także... Yy... No nie jest to przyjemna praca, ale też się da na tym zarobić. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam na kolejne filmiki na moim kanale i trzymajcie się wszystkiego dobrego. Cześć.